Dzień dobry Państwu. No, nikt nie lubi być przyparty do muru, to yy, wiadomo, bo i nie lubi być w sytuacji niezręcznej. Ale proszę Państwa, no, nie każdy yy, nie chce żyć sto lat tak jak ja, chociaż mam takie życzenia. Ja powiem Państwu dlaczego. Yy, nie dlatego nawet, bo tak jak mówię, nie chcę żyć więcej jak dwadzieścia lat, czyli tak jak mój dziadek osiemdziesiąt trzy. Ja powiem Państwu dlaczego. Nawet nie dlatego, że to on, albo nie dlatego, że człowiek będzie niedołężny, czy na czyjejś łasce może być, czy coś takiego. Nawet w kręgu ukochanych osób. Ja w zasadzie nie mam sytuacji złej, powiedziałbym rodzinnej, żeby tam z wnuczkami mieć zły kontakt, czy coś takiego. Zwyczajnie mnie po prostu to coraz bardziej nudzi ten świat. To może wam się wydaje dziwne, ale mnie w zasadzie niewiele rzeczy zaskakuje i wiem, że będzie coraz gorzej. To znaczy w tym znaczeniu, że te emocje, to po prostu wiem dobrze, że gdzie indziej będę miał dużo poważniejsze zadania, bo proszę Państwa, miliardy gwiazd, trzeba to wszystko organizować. Przecież to wiadomo, że w innej formie energii będziemy działać. To dla mnie to jest normalnie tak, jak przejście do drugiego pokoju. To wam się może to wydawać dziwne. Ale ja nie będę tego rozpamiętywał, bo... No, ale nie chcę umierać, ja mam zadania na, na... Ja się nie wyrabiam z tymi zadaniami, ja mam... Już mam opóźnienie jak kilka dni, a, a na najbliższy miesiąc to wiadomo, że i, i, jestem zajęty prawie każdego dnia. No. A czym mnie zaskoczy na przykład ta żydowszczyzna, to barachło? No niczym, no czym? No to jest pasmo wiecznych sukcesów, te kotyliony, prawda? No zrobimy im inne kotyliony. Sami sobie będą robić. Co oni pokazali? I teraz znowu jakieś tam fabryki samochodów chcą budować. Proszę Państwa, niech sobie sprawdzą najpierw dochody stacji benzynowych od początku roku. Niech sobie sprawdzą. Jakieś tam nowe autostrady. Proszę Państwa, to są łachmyty, cinkciarze, zbrodniarze, nie mający pojęcia po co, po co żyją. Ja wam to cały czas mówię. No ile razy ja mam to powtarzać? Ludzie. Jak te wydane pieniądze na przykład na te zbiorniki tego gazu z Kataru, to nie tylko Kataru od tego można dostać. Ale na pewno nie, <laughs> nie jakieś gazy, no może będą jakieś, ale nie takie co trzeba. Wydane, wyrzucone pieniądze w błoto, żeby tylko nie było, jak to się mówi, gazu, gazu z Rosji. Zresztą ja nie chcę tego roz, rozpamiętywać, bo y, masz się odwracać od Rosji i Ukrainy, y, tam ro, jest, robią ci jakąś awanturę, a, a i tak ludzie chętnie chcą, y, patrzą na tą Białoruś. I chcą, żeby przynajmniej było tak jak na Białorusi.
Bo nawet teraz, jak pytają tych wielkich kapitalistów i tych, którzy tak się zachwycają dalej i tego nie rozumieją, mówi, spadają mi dochody, no ale nie mogę nawet na te trzy dni zamknąć lokalu jeszcze, no bo przynajmniej te straty nie będą takie duże. No to jest propaganda sukcesu. Co to jest? Czy ja nie wiem, czy taka propaganda to na tydzień starczy. Ona nawet nie, mnie nie śmieszy, bo to jest za bardzo nudne, proszę Państwa. Ale i groźne. Dlaczego groźne? Dlatego, że oni proponują, reklamują, czy takie postawy próbują przekonać, które są śmiertelnym zagrożeniem dla narodu. Tego nie rozumiecie. Bo ja mówię, nawet gdybym, przecież słuchajcie, nawet gdyby sytuacja się zmieniła, ja byłbym na przykład potrzebny do, dla organizacji tego nowego systemu gromadnego, bioteistycznego, nawet na całym świecie, w, w jakimś poważnym zespole i tak dalej, to proszę Państwa, no to nawet jak, jak to się mówi, jakbym umarł, yy, to spieprzycie to trudno, no to przyszłe pokolenia będą cierpieć. No proste, no wy nie rozumiecie, że ja w takich kategoriach myślę? Kto mnie jaką krzywdę zrobi? Ludzie, no przecież o to chodzi. Ja tylko godnie żyję i będę żył do ostatniego momentu, po prostu, bo, bo taki, taka jest rola człowieka. A to zabójstwo, co oni robią. No proszę Państwa, tą dziewczynkę przejechał motocyklista wczoraj i straciła nogę. O czym mówię? Przecież w P R L zaprzestano produkcji bardzo dobrego motocykla Junaka. Nie rozwijano tej produkcji, bo zrozumiano, że jednoślady w transporcie pozamiejskim, no już w miejskim również jest śmiertelny, ale pozamiejskim to już jest śmierć chodząca. To jest taka, to są, to jest no tam kosiarka yy, yy, Kaliguli, no, jak to ścinał te głowy tak. No tylko, że to inaczej, bo to kołami się obraca, no ale ścina tak samo, równo. I w Polsce ten motor zaprzestany był ze względu na to, że nie będziemy rozwijać tak, takiego rodzaju transportu, chociaż po, po wojnie i te W F M-ki, S H L-ki i tak dalej, i tak dalej były produkowane. Wiadomo, że trzeba było od tego uciekać. I do tego się wraca, to się proponuje i zobaczcie, kto, kto to robi. Kto to proponuje i co powinien mieć za to. Dziewulski, Wałęsa, inni propagują jednoślady, żeby ginęli ludzie, niewinni. Nawet człowiek nie jest w stanie uwierzyć, ja wam to tyle razy powtarzam, że masz osiem milionów śmiertelnego wroga w Polsce, ukrytego żydostwa, związanego z żydostwem, z czego przynajmniej trzy miliony działa jako agentura niszcząca.
I oni rozgrywają Polaków, przytulają się, później narzekają sami nawet, że Żydzi rządzą, wciągają cię do masonerii, jesteś ich. Więc jedyne, co można im powiedzieć, to wypierdalać, tak jak Słowacy to powiedzieli. Bo ja jestem tu suwerenem i, i, i premierem tej ziemi i mówię żydowszczyźnie, wypierdalać mi z mojego kraju. A my absolutnie jako naród nie potrafimy bronić swojej tożsamości. Nie rozumiemy, co nam zagraża po prostu. I w najgorszym wypadku, znaczy w takim najmniej <laughs> mniej drastycznym, to, to się zachowujemy jak takie stojące kury na deszczu. Ma trzy metry do kurnika, a stanie na jednej nodze i woda na nią kapie, ona nie umie reagować. Taka jest głupia. Bo y, y, nawet nie wiecie tego, że na niektórych osiedlach w Polsce, w dużych miastach są trzydziesto-czterdziestoprocentowe pustostany, gdzie można zasiedlić. Dlaczego to się nie robi? Celowo. Robi się terapię szokową niszczącą naród i te migracje, i te programy, żeby Polki nie rodziły. I ten Kościół temu służy. Dlaczego tego nie rozumiecie? Jest brak środków do życia, a to można natychmiast przestawić. Tak jak mówię, ja nie dokończyłem, bo musiałbym dużo mówić, ale proszę Państwa, różne rozwiązania stosować, ale na przykład już bardzo można odciążyć w tej chwili, wrócić do zbiorowego żywienia i na przykład stołówki na osiedlach, czy w szkołach, czy w, w tych dawnych kościołach, na tych eksplebaniach, które przecież wiadomo, że te kościoły po prostu po co mają zarastać trawą. I wielu by przynajmniej obiad jadło tam. I, i trzech, czterech dań, przecież takie były smaczne stołówki, ja pamiętam, no chociażby, zaraz powiem, no Huta Katowice miała wspaniałe stołówki. Zwóz Katowice, kolejowe stołówki w różnych, od Lublina poczynając, Kielce, gdzie ja tylko nie jadłem. Przecież, czy ja mam zniszczone? Ja nie mam wrzodów na żołądku, a jadłem niby te żółte takie, <laughs> żółto-zielone kartofle nawet były, ale one też były, okazuje się, zdrowe. Gdzieś tam na tych, te obiady niektóre były. I po co tobie, wie, po co tobie więcej? I to można świetnie zorganizować, odciążyć, a resztę proszę zobaczyć, jak to od razu spada to obciążenie. Nie potrzeba tych kolorowych soków, nie potrzeba tych przypraw, tysięcy i tak dalej. A na śniadanie i kolacyjkę rano to jajko na miękko, prawda, wystarczy człowiekowi, czy jak jest w pracy kanapka tam z serem białym i, i nawet szyneczką, czy coś takiego. I, i, i wieczorem jeszcze jakieś drobne rzeczy. I po temacie, jabłko plus tam coś. Proszę zobaczyć, jak to można szybko przeorganizować i jak to zaoszczędzić i być zdrowym. Dlaczego wy tego nie rozumiecie, że to, co ja proponuję, to jest tak oczywiste i naturalne, że wy powinniście się wszyscy wstydzić, że nie ma zamachu stanu i ja od jutra nie mam głosu decyzyjnego i przy mnie nie ma milionów ludzi. Wyrzeknijcie się żydowszczyzny, jeszcze raz mówię.
Żydy, bo będziemy karać wasze dzieci i wnuki i właśnie będziecie mieli kotyliony, wypaloną tą gwiazdę Dawida na czole każdy. Wałęsy, Dziewulskie, Janowskie, ci co proponują te jednoślady, nie tylko. Rozłucki, Rozłucki będzie biegiem leciał, żeby się powiesić, kurwa, na tej giełdzie. Tak, bo z żydowszczyzną to już, ona już przegrała, tylko wy tego nie, nie wiem dlaczego wy to podtrzymujecie. Stasio im to udowodnił totalnie, budując tą w ogóle budę dla, dla Wałęsy, dla trzeciej R P. On już to im udowodnił, że oni się, się tylko do tego nadają. Proszę zrozumieć, co ja do was mówię. W centrum Polski. On im od wielu lat pokazał tak. I dupę, tak samo jak trzeba będzie, jak przyjedzie ten głupek, ten, no ten czarnuch, kurwa, Obama, to trzeba go nago pierwszego puścić po tym kurewskim przedmieściu w Warszawie, smagać i za nim całe to resztę bydło. Nycza, Rydzyka, Komorowskiego, Tuska, Korwina-Mikke i po kolei tych chujów wszystkich, najbogatszych, Urbana i tak dalej. I wtedy zrobimy im spektakl ju- Juwenalia. Bo oni są winni, że ta dziewczynka straciła nogę. Bo namawiają ludzi, bo rowerzysta pójdzie siedzieć, a morderca ma nakaz chodzenia tak jak ten Breivik, że policja obstawiała go, żeby chodził i strzelał. Policja yy, właśnie tamta. Tak to jest zorganizowane. Taką Żyd ma władzę. I ja z was się śmieję, wszystkie Żydy, z tych waszych lotniskowców, bo to wszystko jest na złom. A to, że najbardziej związani właśnie z systemem są najbardziej ciemni i to są najbardziej bogaci, wpływowi ludzie, myślący, że oni coś rozumują, to proszę Państwa, to jest dwór, a dwór zawsze daje dupy i z tego słynie. Najchętniej. Kurwa i złodziej się tam mieści. Tak samo jak tutaj jakiś cinkciarzy pobrali do władzy. Przecież, prawda? Do tych kasyn i tak dalej. No zobaczcie, kto tu, kto tu to wszystko organizował. A mądrzy ludzie już dawno wypracowali system, jak mówię, i zasada jest prosta, nawet sobie nie wyobrażacie, jak szybko można to wszystko wdrożyć. Bo Fresco powiedział wyraźnie, że kto działa przeciwko ludzkości, likwidacja. Szef NATO, generałowie broni, producenci y, lotniskowców. O co wam kurwa chodzi?
I wy myślicie, że ja w tej nudzie i łudzie po prostu tak znowu się pasjonuję, dlatego ja uciekam gdzie tylko mogę w jakieś inne jakby zajęcia, a poza tym mnie cieszy przyroda i, i normalne rzeczy, porozmawianie nawet z człowiekiem przy śmietniku mnie cieszy. Wy po prostu prostych rzeczy nie rozumiecie. Ale ja nie będę rozmawiał z psem. Ja nie cierpię psów, bo, bo pies w bloku, jak on ma sierść, przecież on jest specjalnie, czy przez Boga, czy przez naturę stworzony, czy jakoś, żeby nie mieszkał z człowiekiem. A ty takiej prostej rzeczy na przykład nie rozumiesz? I wolisz bydle stawiasz wyżej na przykład niż człowieka? Jakiego, jakiegoś pejsatego szczura stawiasz wyżej od człowieka? Przecież dojdzie do tego, że oni sobie sami będą tą gwiazdę Dawida wypalać. A jak nie, no to my tym dzieciakom będziemy te wyrywać te y, nogi, tak jak oni naszym dzieciom robią. Bo przecież to pośrednio tak jest. Ty musisz sobie z tego zdać sprawę. Ja mówię, juwenalia to już powinno się do połowy tego roku rozegrać i, i już po żydowszczyźnie. Ja mówię, gdybyście myśleli, to śmiechem ich zajebiemy za tydzień. Takie jesteście jeszcze Polaki otumanione nimi. Więc jak ja mam się tym nie nudzić?